Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni23@gmail.com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Narcyz umarł dawno temu. Narcyza tam nie ma. Jest jego ciało, lecz narcyza nie ma. Jego zaburzenie charakteryzuje się nieobecnością. Nieobecnością własnej tożsamości. Brakiem własnego ja. To zaburzenie charakteryzuje się brakiem własnych, wyróżniających się cech. A wszystko to, co pozostało, to nic innego jak miraż. Pozostałość, duch tego, co kiedyś, dawniej istniało, to już jednak nie istnieje, ponieważ prawdziwa tożsamość narcyza umarła dawno temu. Już jej tam nie ma. To, co istnieje, to system obronny. System radzenia sobie tak, by przetrwać. To, co istnieje, to mechanizmy, które tworzą fałszywą tożsamość narcyza. Nie ma nic pod jego maską. Nie ma nic poza tym. To wszystko, co istnieje, to pozostałości. Dlatego, kiedy rozmawiasz z narcyzem, to nigdy tak naprawdę nie słucha. To tak, jakby nigdy nie poświęcał ci należytej uwagi, całej uwagi. Jakby coś innego go pochłaniało, rozpraszało. Coś innego będzie bardziej interesujące. Narcyza tam nie ma. Może być obecny fizycznie, lecz musisz zrozumieć, że narcyzm charakteryzuje się brakiem obecności, brakiem tożsamości, brakiem własnego ja. Tak więc, gdy narcyz nawet ci odpowiada, to tak jakby nie był całkowicie obecny.
Możesz porównać narcyza do sztucznej inteligencji. Ma dwa tryby funkcjonowania. Albo jest w swoim świecie fantazji, ponieważ jest znudzony, nie jest zainteresowany, albo odpowiada na swój wewnętrzny dialog. Głos wewnętrznego krytyka to głos, który później narcyz może projektować na ciebie. Może pojawić się krytyka, frustracja i brak akceptacji. Obydwa tryby funkcjonowania są odpowiedzią na traumę. Dzieje się tak, ponieważ rzeczywistość nie jest taka, jakiej chciałby narcyz. Narcyz nie jest szczęśliwy, nie jest usatysfakcjonowany. Może cię za to obwiniać, prawda jest jednak inna. Nie jesteś temu winien. Nie powinieneś się obwiniać. Narcyz nie może być usatysfakcjonowany. Nie może być zadowolony. Nikt i nic nie może usatysfakcjonować i zadowolić narcyza. Nic nigdy nie będzie dla narcyza wystarczające. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie ma połączenia z samym sobą. Nie ma połączenia z własną tożsamością. Narcyz porzucił własną tożsamość dawno temu. Musisz zrozumieć, że nasze zadowolenie, nasza satysfakcja, szczęście pochodzi z naszego wnętrza. Nie pochodzi to ze zewnętrznego świata. Dlatego niezależnie od tego, czego byś nie robił dla narcyza, to nigdy nie będzie wystarczające, by zapełnić jego pustkę. Narcyz nie może spojrzeć w głąb siebie. Nie może tego uzupełnić. Tam po prostu nic nie ma. W jego wnętrzu jest pustka, nicość, próżnia. Dlatego nie ma myśli ani uczuć niezależnych od swojego świata fantazji, niezależnych od wewnętrznego głosu. Nie ma tam miejsca na nic więcej. Nie ma miejsca na tożsamości innych ludzi. Nie ma miejsca na inne osobowości, myśli, przekonania i uczucia.
Narcyz nie ma granic, nie ma ograniczeń. Wierzy, że wszystko należy do niego. Dlatego jest taki kontrolujący. Narcyz myśli, uważa, że wszyscy inni myślą i czują tak samo. Czasami może odpowiadać na swój wewnętrzny głos krytyki. Może być niepewny siebie, może się bronić. Może oczekiwać od ciebie, że zrobisz coś dla niego lub za niego, tak by poczuł się lepiej sam ze sobą. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie może zmierzyć się z wewnętrznym głosem krytyki, który mówi, że nie jest wystarczająco dobry, który mówi mu, że jest nieodpowiedni. Ten głos tak naprawdę nigdy nie odchodzi, nigdy nie zanika. Z tego powodu narcyz jest taki arogancki, uprawniony i zazdrosny. Z tego powodu tak bardzo zazdrości tobie. Sposób myślenia narcyza jest następujący. Jeśli jestem niewystarczająco dobry, to muszę ci coś zabrać. Niezależnie od tego, ile narcyz uzyska, nigdy nie poczuje się kompletny. A to dlatego, że narcyz ma w sobie pustkę, której nie sposób uzupełnić. Z powodu tego, że zazdrości innym ludziom, zakłada, że inni zazdroszczą także jemu. Narcyz zawsze zakłada, że inni ludzie myślą coś o nim. Może zakładać, że komuś się podoba lub że ktoś czuje się zagrożony. Narcyz tworzy w swojej głowie założenia na temat innych osób, na temat tego, co myślą. To zasila jego narrację. To mówi narcyzowi, że jest potężny, pożądany, najważniejszy czy atrakcyjny. Narcyz często staje się przewrażliwiony, bardzo ostrożny. Możemy nawet mówić o paranoi. Może czuć się tak, jakby musiał uważać na innych ludzi, ponieważ zawsze słyszy swój wewnętrzny głos, zawsze ocenia innych ludzi, nawet kiedy tak naprawdę nic o nich nie wie.
Mogłeś nigdy nie powiedzieć niczego w stosunku do narcyza, a nawet wtedy będzie tworzył różne założenia na twój temat. Nawet wtedy narcyz będzie uważał, że zna ciebie lepiej niż ty znasz siebie samego. Narcyz jest bardzo niepewny siebie, ma niskie poczucie własnej wartości, dlatego musi wierzyć w to, że wie o tobie wszystko, tak by mógł czuć, że ma kontrolę. Narcyz ma bardzo wypaczone postrzeganie rzeczywistości. Może całkowicie źle odczytywać twoje intencje, twoje motywy, ponieważ zwykle projektuje własne niepewności na innych. Narcyz nigdy nie zaakceptował siebie samego. Porzucił własną tożsamość. Wyzbył się jej dawno temu. Dlatego ma taką paranoję. Dlatego myśli, że każdy mu zagraża. Bierze każdego za potencjalne zagrożenie. Gdy rozmawiasz z narcyzem, to nawet nie będzie cię słuchać. Wyciszy to, co mówisz, tak jakby posłużył się pilotem i nacisnął wycisz. Będzie zajmował się czymś innym. Odwróci swoją uwagę. Nie będzie odpowiadał, ponieważ jest zbyt zajęty głosem w swojej głowie. Ten głos mówi narcyzowi wszystko o tobie, wszystko, co potrzebuje wiedzieć. W rzeczywistości jest to oparte na traumatycznych zdarzeniach z przeszłości. Nie ma to nic wspólnego z tobą. Narcyz będzie jednak projektować to na ciebie, tak by czuł, że ma kontrolę. Dlatego nie możesz dotrzeć do narcyza. On nie może zaakceptować tego, że jesteś drugim, niezależnym, odseparowanym od niego człowiekiem. Narcyz musi postrzegać ciebie jako rozszerzenie siebie samego, ponieważ wszystko musi skupiać się wyłącznie na nim. Dlatego narcyza nie obchodzi to, co masz do powiedzenia. Może cię ignorować, może stosować karanie ciszą, może po prostu cię zablokować, może zniknąć, ponieważ jego to nie obchodzi. Nie ma to dla niego znaczenia, to na niego nie wpływa.
Narcyza nie obchodzą twoje uczucia, nie obchodzi go to, co robisz. To dla niego nie jest ważne. To, co jest ważne dla narcyza, to jego uczucia, to jego perspektywa. Nie obchodzi go nic więcej, nic innego. Narcyza obchodzi tylko to, czego chce. Po prostu mu czegoś brakuje, a jeśli chce to posiadać, cokolwiek by to nie było, to wszystko inne nie ma znaczenia. Wszystko inne się wtedy nie liczy. Dlatego wszystko w relacji z narcyzem jest jednostronne. To ulica jednokierunkowa, to ślepy zaułek. Wszystko skupia się na narcyzie, nigdy na tobie. Za wyjątkiem sytuacji, kiedy narcyz może coś z tego mieć dla siebie. A to oznacza, że nawet wtedy nie chodzi o ciebie. Narcyzowi może być nawet ciężko w ogóle skierować swoją uwagę na ciebie. To tak, jakby to było coś niemiłego, nieprzyjemnego, coś trudnego. Jakby narcyz musiał wtedy cierpieć, musiałby się zgadzać na coś, czego nie chce, musiałby coś tolerować. To nigdy nie jest dla narcyza pozytywne doświadczenie. To dla narcyza zbyt wymagające, by skupiać się na kimś innym niż on sam. Nawet jeśli jest z tobą w relacji, w związku, kiedy musi tak robić, to tak jakby go nie było. Może być obecny fizycznie, ale jego umysł jest skupiony na czymś innym, na swoich fantazjach, na swoim wewnętrznym głosie. Nigdy nie masz bezpośredniego wpływu na narcyza. On cię nawet nie widzi. Mowa oczywiście o jego percepcji, a nie wzroku. Dla narcyza jesteś ucieleśnieniem, materializacją czegoś, co stworzył w swojej głowie. Następnie to na ciebie nałożył, narzucił, niezależnie od tego, czy o tym wiesz, czy nie. Może to być zarówno coś pozytywnego, jak i negatywnego. Tak czy inaczej nie ma to nic wspólnego z tym, kim naprawdę jesteś. To, kim jesteś, nie obchodzi narcyza, ponieważ jest zbyt zajęty, jest pochłonięty myślami w swojej głowie, nie poświęca ci uwagi, nawet nie zauważa tego, że jesteś. Dlatego, kiedy chcesz zwrócić na coś uwagę narcyza, to jest mu bardzo trudno się skoncentrować. To dla niego duży ciężar, duże obciążenie.
Czasami może wydawać się nieinteligentny, głupi, może być ignorantem, może być powolny, ponieważ narcyz zawsze myśli, jak odpowiedzieć. Nadmiernie analizuje twoje reakcje. Ten wewnętrzny głos, dialog jest cały czas obecny w jego głowie. Przez to jest mu trudno się skoncentrować. Narcyz nigdy nie może postawić twoich myśli, twoich uczuć, potrzeb czy twojego zdania ponad swoim własnym. Jest zbyt zajęty myśleniem nad tym, jaką ma przewagę. Narcyz chce, żebyś po prostu się pospieszył, cokolwiek masz do powiedzenia, cokolwiek masz do zrobienia, tak by sam mógł robić czy mówić to, na co ma ochotę. Jego słowa, jego czyny, jego potrzeby są i będą zawsze ważniejsze od twoich. Narcyz interesuje się tylko sobą, kieruje się własnymi korzyściami, kieruje się własnymi interesami. Nie uwzględnia w tym ciebie, nie bierze cię pod uwagę. Narcyz nie może postrzegać innych ludzi na równi ze sobą. Narcyz w swojej głowie uważa, że jest od ciebie lepszy. Dlatego wszyscy muszą kręcić się wokół niego. Dlatego narcyz musi być zawsze w centrum zainteresowania. Jeśli nie jest, to zrobi wszystko, by to zmienić. Zrobi wszystko, by ludzie zwracali na niego uwagę. Narcyz odegra określoną rolę, określony scenariusz. Może się źle zachowywać, może krzyczeć, może robić różne rzeczy, ponieważ jeśli nie jest w centrum uwagi, to czuje się tak, jakby nawet nie istniał. Fałszywa tożsamość narcyza nie może istnieć bez ciągłego zasilania, bez akceptacji. Akceptacja fałszywej tożsamości jest narcystycznym zasilaniem, dlatego nawet jeśli narcyz jest w miejscu publicznym, to zawsze analizuje otoczenie, doszukuje się potencjalnego zagrożenia. Działa jak sztuczna inteligencja, jak algorytm, który zastanawia się, gdzie musi się udać. Czy ma iść, siedzieć, stać, tak by przyciągnąć jak najwięcej uwagi. Tyle uwagi, ile to tylko możliwe. To jest zawsze celem narcyza.
Może być w otoczeniu szanowanej, wpływowej, potężnej osoby, tak by wykorzystać taką osobę maksymalnie na swoją korzyść, tak by ją kontrolować i przymuszać do tego, czego chce. Narcyz może myśleć tylko o tym, jak być w centrum zainteresowania. Nie ma własnej tożsamości. Narcyz umarł, odszedł dawno temu. Jego fałszywa tożsamość nie może istnieć bez ciągłej akceptacji, bez potwierdzenia. Narcyz całkowicie skupia się na sobie, jest pozbawiony empatii, nie ma takich zdolności umysłowych, by nawet rozważyć to, że jesteś drugą, niezależną, odseparowaną od niego osobą, która posiada własne uczucia, myśli i potrzeby. Jeśli wszystko nie skupia się na nim, to wtedy narcyz nie będzie zainteresowany, nie będzie zaangażowany w taką relację, w rozmowę na twój temat. Narcyza obchodzi tylko on sam, a twoje uczucia i potrzeby nic dla niego nie znaczą, za wyjątkiem sytuacji, kiedy może je wykorzystać na własną korzyść, kiedy może je wykorzystać, by uzyskać przewagę, by mieć na ciebie wpływ, by mieć nad tobą kontrolę. Nawet wtedy wszystko kręci się wokół narcyza, wszystko skupia się na nim. Jeśli coś nie dotyczy narcyza, to nie ma to żadnego znaczenia. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Zostawiając polubienia i komentarze, wysyłasz wiadomość, że to, co robię, ma sens i jest potrzebne. Przyczyniasz się do rozwoju kanału i wspierasz naszą społeczność. Zachęcam do komentowania. Podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Jeśli nagranie jest dla Ciebie pomocne, a nie masz w zwyczaju komentować, to zostaw proszę emotikona, serce lub coś podobnego. Dziękuję. Kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Jeśli chcesz wesprzeć to, co robię, wysyłając darowiznę, skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.